Siemaneczko i zapraszam na kolejny test. Dziś może troszeczkę słychać wiatr, bo niestety, ale bardzo się rozwiało, jak widzicie, czy tam <laughs> zresztą po prostu słyszycie. Ale dobra, przechodzimy już do testu i dziś sobie przetestujemy ognie bengalskie. Czy tam po prostu flary, wiecie. Nazwy są dwie, no ale w tym przypadku mamy tutaj nazwę ogień bengalski. Tak on się właśnie prezentuje. Jest to ogień bengalski Bengal BF1G od Tropika, jak widzicie. Taki malutki. Nie jest to zbyt duże. Oczywiście ja to wbiję w grunt, tak jak należy to właśnie prawidłowo odpalać, tak? Wbijając to w grunt. Myślę, że tutaj mi się uda, chociaż wszystko jest zamarznięte, ale jakoś sobie poradzę. Przechodzimy do informacji, jakie tutaj znajdziemy. No i może zaczniemy od instrukcji. Ogień bengalski jest to kategoria F1. No i oczywiście tylko do użytku na zewnątrz. Co tutaj jeszcze mamy? Minimalna bezpieczna odległość to tylko i wyłącznie 1 metr. No i wyrób przeznaczony dla osób, które ukończyły 18 lat. No i widzicie, krótka instrukcja. A, jeszcze tak, produkcja chińska. No i chyba to by było na tyle. Jeszcze tutaj mamy podany NEC, czyli 20 gram na sztukę. Certyfikat oczywiście także się tutaj znajduje. Co tutaj jeszcze mamy? No i standardowo uwaga, zagrożenie pożarem lub rozrzutem. No i nasza ikonka niebezpieczeństwa rozrzutu również się tutaj znajduje. Jest to właśnie kolor zielony. Ogień bengalski w kolorze zielonym. Ach, się trochę rozwiało. Przechodzimy do jakości, do omówienia wykonania. Z tyłu oczywiście zaślepeczka. Jeżeli chodzi o przód, no to tutaj właściwie mamy nasz system inicjujący, czyli lont, który jak widzicie jest zabezpieczony. Ja teraz robię krótkie cięcie i przechodzimy do omówienia tego lontu. No i tak się właśnie prezentuje nasz lącik. Jak widzicie, nie jest on zbytnio długi. O, osadzenie też takie troszeczkę niezbyt dobre, ale mniejsza. Ale natomiast grubość tego lontu, tu już dałbym solidny plusik, tak? Jeżeli chodzi o grubość tego lontu. Ale oczywiście, żeby nie było za nudno, to mam jeszcze dwie takie sztuki. Także będzie test z trzech sztuk odpalonych naraz. No i jak widzicie, w dwóch pozostałych ten lącik jest troszeczkę dłuższy. A teraz już starczy gadania i przechodzimy do testu.